Karol, jesteśmy po meczu sparingowym z Górnikiem Łęczna, wygranym 2-1. Jak w twojej opinii ta gra kontrolna wyglądała?
No pierwszy raz tak naprawdę podczas tych przygotowań mieliśmy szansę zagrać więcej niż 45 minut. No po ciężkich treningach nareszcie dostaliśmy więcej minut i mi się wydaje, że wykorzystaliśmy to, graliśmy szybko, no i staraliśmy się grać to, co będziemy chcieli pokazywać w lidze już tak naprawdę za kilka tygodni.
Wspomniałeś o ciężkich treningach. Przyznam szczerze, że przed meczem myślałem, że bardziej to będzie po was widać. Może to zmęczenie tak naprawdę dopiero przyjdzie, bo nie widziałem, żebyście mieli tak zwane ciężkie nogi.
No na pewno to się nawarstwia teraz, ale no o to w tym chodzi. Wczoraj też nie mieliśmy odpuszczone, mieliśmy i siłownię, i ciężkie małe gry. Także no cieszy to, że jesteśmy dobrze przygotowani, dajemy radę, no nikt tu tak naprawdę nie wymięka, no i teraz liczy się tylko regeneracja po tym meczu i następne treningi.
Jasne. Widać było, że gra fajnie się zazębiała po prostu.
Nie, na pewno były bardzo fajne momenty, w których ta piła tak przysłowiowo szybko chodziła. To na pewno cieszy. Niestety też straciliśmy bramkę, na pewno wyciągniemy z tego wnioski i chcemy, żeby jak najwięcej takich fajnych akcji, tak jak pierwsza akcja bramkowa czy druga, żeby było jak najwięcej.
Jak zacząłeś odpowiedź na pierwsze pytanie, powiedziałeś, że pierwszy raz mieliście okazję, myślałem, że powiesz zagrać na naturalnej murawie. No i właśnie, to była pierwsza okazja, troszkę inaczej, ale po prostu chyba fajniej.
Fajnie, no troszkę inaczej, no ale nikt tu nie będzie narzekał, no bo w lidze będziemy grać na naturalnej, no każdy piłkarz chce grać na naturalnej, jest dużo bardziej miękko, mniej wchodzi w kolana, no i dużo więcej frajdy, tak?
Zdecydowanie tak. I też nie było widać tak naprawdę po tym, jak graliście, jak operowaliście piłką, żeby wam to robiło specjalną różnicę, to przejście ze sztuki na naturalną murawę, a czasem jest to problem.
Czasem jest to problem, no ale warto pamiętać, że no jeszcze grudzień, no to 2 miesiące temu cały czas byliśmy na naturalnej, także no te warunki mamy, jakie mamy i dostosowujemy się do tego.
Oczywiście, że tak. Przygotowania trwają dalej. Jeszcze pewnie chwila będzie ciężka i pomału, no już pewnie pomału będzie schodzenie z obciążeń.
Zobaczymy, no obóz mamy mieć ciężki, na pewno tydzień czy 2 tygodnie do ligi już będziemy schodzić powoli z tych obciążeń. Na razie jesteśmy na fali wznoszącej, także no czekam na następny trening, na następne mecze.
Super, dziękuję bardzo.